Drodzy, chciałem was serdecznie wszystkich przywitać. Cieszę się, że widzę was tutaj tak licznie zgromadzonych, młodych ludzi. Kiedyś sam byłem młodym człowiekiem. Wiecie, niektórzy mówią, że po dziewiętnastce już jest tylko coraz bardziej starszy, więc kto z was jest poniżej dziewiętnastki, można powiedzieć, że jest szczęściarzem, że jeszcze dużo czeka go w życiu, ale pamiętajcie, jeżeli czujecie w sercu, że jesteście młodzi, nawet jeżeli, prawda, ktoś powie wam, a jesteście już po trzydziestce, to dalej jesteście młodzi. Mamy tutaj ciekawe hasło zjazdu, które na początku było tylko trzema znakami zapytania. Teraz powoli pojawiają się kolejne napisy. Pierwszy mówi nam skąd, prawda? Wczoraj mieliśmy taki dobry wykład e, Kuby, który nam mówił, skąd dokładnie jesteśmy. I to, że świat nie może nam mówić czegoś innego, ale że powinniśmy używać naszych intelektów i sprawdzać tak naprawdę, co jest prawdą. I też pokazywał pewne nonsensy tego, co dzisiaj świat mówi, a co rzeczywiście jest tylko, tak jak mówił, nie wiem, kto z was pamięta, co mówił, że to jest? Ewolucja to jest kolejna religia, w którą trzeba jeszcze więcej wierzyć, że przez przypadek ktoś powstał przez ileś tam miliardów lat z niczego, niż to, że z niczego stworzył yy, człowieka ktoś. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy razem, jeżeli mamy swoje Biblię, pokażcie, czy macie swoje Biblię. Czy jesteśmy dobrymi adwentystami? Ludem Biblii, tak. To był pierwszy sprawdzian. Mamy ze sobą Pismo Święte. Drodzy, ja chciałbym, żeby to nasze rozważanie biblijne było też pełne różnych przypowieści, dlatego pozwoliłem sobie zaprosić i chciałbym taką przypowieścią yy, rozpocząć yy, nasze studium biblijne. Chciałbym zaprosić tutaj Emi, która chciałaby wam opowiedzieć, opowiedzieć pewną taką ciekawą przypowieść. Zapraszam, Emi.
Pewna kobieta była w ciężkiej sytuacji. Jej projekt biznesowy y, przynosił jedynie straty zamiast zyski. Y, po prostu jedyną jej podporą był Bóg i do, niej, do Niego zgłosiła się ze swoją prośbą. Modliła się tak: Drogi Boże, Ty znasz moją sytuację, Ty wiesz, że za chwilę prawdopodobnie zabiorą mi dom, samochód. Jedyną moją prośbą jest to, abym wygrała w loterii. Amen.
Drugiego dnia sprawdziła wyniki loterii. Okazało się, że niestety nie wygrała. Była zdziwiona. Jej sytuacja była coraz to gorsza, z każdym dniem się pogorszała. Dlatego jeszcze raz, po raz kolejny zgłosiła się do Boga w modlitwie i modliła się podobnie jak przedtem. Drogi Boże, proszę Cię, pomóż mi. Za chwilę zabiorą mi samochód, dom. Nie będę miała jak wyżywić moich dzieci. Zaopiekuj się proszę nami. Spraw, abym wygrała na loterii. Sprawdziła po raz kolejny. Okazało się, że wygrał mężczyzna, nie ona. Była zdesperowana. Po raz kolejny zgłosiła się do Boga w modlitwie. Drogi Boże, Ty wiesz, że już teraz to nie wiem, co mam zrobić. Już pojutrze zabiorą mi dom, samochód. Nie wiem, co włożę do garnka moim dzieciom. Nie mam żadnej pracy, nikt mnie nie chce. Daj mi proszę choć ten jeden raz wygrać na loterii. Nagle usłyszała głos Boży. Kochana, Ty wiesz, że ja Ci pomogę, tylko współpracuj ze mną. Kup chociażby ten kupon na loterię i wyślij go.
Drodzy, dziękuję bardzo. To jest takie małe dla nas opowiadanie, które jest dla nas wskazówką. Czy my czasami gramy na loterię z Panem Bogiem, nie wysyłając kuponu? Czy czasami modlimy się o coś, jednocześnie nic nie robiąc? Czy można tak się modlić? Można i myślę, że ktoś z was mógł tutaj podnieść rękę i powiedzieć: bracie, ja się modliłem, nic nie robiłem i otrzymałem. Ale często jest tak, że modlimy się o coś całym sercem, niesamowitą wiarą i znajdujemy teksty biblijne na poparcie tego i co? I nic się nie dzieje. I mamy wrażenie, że Pan Bóg wcale nas nie usłyszał. Czy Pan Bóg może za mnie wygrać na loterii? Jeżeli ja nie kupiłem kuponu. Czy Pan Bóg może za mnie wybrać studia, skoro ja nigdy nie szukałem? Czy Pan Bóg może za mnie znaleźć partnera albo partnerkę, skoro ja nigdy nie byłem tam, gdzie oni tam gdzieś chodzą? Nigdy nie byłem na zjeździe młodzieżowym? Czy Pan Bóg może zbawić mnie beze mnie? Czy mogę zrobić prawo jazdy, kurs angielskiego, zarobić pieniądze, znaleźć dobrą pracę, jeżeli tego nie szukam? To jest bardzo dobre pytanie dla nas. Chciałbym, żebyśmy razem otworzyli Księgę Izajasza, przepraszam, Jeremiasza. Yy, Dzisiaj był tekst Jeremiasza, ale będziemy mieli teraz Izajasza, przepraszam. Izajasza, czterdziesty trzeci rozdział, Żebyśmy uważnie śledzili i czytali. czterdziesty trzeci rozdział i wiersz drugi. Tekst Izajasza mówi: Gdy będziesz stał przed wodami, to rozstąpią się przed tobą, a rzeki będą stały otworem. Gdy staniesz przed ogniem, to nie spłoniesz, a płomień cię nie dotknie. Czy macie tak samo napisane w waszych Bibliach? Nie macie? To jest ludzki przekład Pisma Świętego, który mówi, że jeżeli nic nie zrobisz, to nic ci się nie stanie. A co mówi Boży przekład Pisma Świętego? Mówi, gdy będziesz przechodził przez wody, będę z tobą. Musisz przejść przez te wody, żebym był z tobą, tak? Dalej mówi, a gdy przez rzeki, nie zaleje cię. Nie przepływasz z łódką, nie stoisz przed rzeką i modlisz się, Panie Boże, niech rozstąpią się wody, a ja przejdę. Będę z tobą, kiedy będziesz przechodził przez te rzeki. Ktoś z was kiedyś przechodził przez rzekę? Przepływał czy przechodził? Ciężko jest przejść przez taką rzekę, zwłaszcza kiedy nawet nie widać, że ona jest za bardzo rwąca, tak naprawdę to jest zdradliwa rzeka wtedy. Łatwo jest przejść przez rzekę? Wiecie, że nie jest łatwo. I tutaj właśnie Izajasz mówi, że gdy będziesz przechodził przez rzekę, nie zaleje cię, a gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz. Izajasz to pisał w tym samym czasie, kiedy Daniel i jego towarzysze byli w Babilonie. Kiedy oni byli w próbie ognia, wtedy Pan Bóg kieruje te słowa do Izajasza. Może razem pisali między sobą korespondencję. Tego nie wiemy. W każdym razie Pan Bóg mówi, jak wejdziesz do ognia, nie spłoniesz. Jest to obietnica tylko dla tych ludzi, którzy idą. Kiedy w Ewangelii Mateusza Pan Bóg mówi, szukajcie, a znajdziecie, wyraźnie wskazuje na działanie. Jeżeli chcesz coś znaleźć, musisz szukać. Jeżeli chcesz, chcesz zdać prawo jazdy, chcesz coś cokolwiek zrobić, musisz w tym kierunku bardzo pilnie działać. I dla nas jako adwentystów w Piątej Księdze Mojżeszowej są szczególne słowa zawarte. Piąta Księga Mojżeszowa, czwarty rozdział i tam werset dwudziesty dziewiąty. Sprawdzajcie pilnie, czy ja tam czegoś innego nie czytam, czy ja przypadkiem ludzkich przekładów nie używam. Piąta Mojżeszowa, czwarty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. I tam, i będziecie tam szukać Pana swego Boga. Znajdziesz Go, jeżeli będziesz Go szukał całym swoim sercem i całą swoją duszą. Czy da się Pana Boga szukać troszeczkę w sabat?
Czy da się Pana Boga szukać troszeczkę, nie za dużo, albo dziewięćdziesiąt pięć procent, albo nie całym sercem, bo całe serce nie starczy mi na to czasu, nie starczy mi na to siły. To jest pytanie dla nas, które powinniśmy sobie zadać. Czy ty, Michale, Ewa, Aniu, Tomku, czy ty już znalazłeś Boga w swoim życiu? Kasia, czy ty znalazłaś Boga w swoim życiu? Czy ja znalazłem Boga w swoim życiu? Czy szukałem Go całym sercem i całą duszą? Czy na pewno tak było? Paradoksem naszych czasów jest to, że my uważamy się za wielkich, a tak naprawdę jesteśmy bardzo mali. Budujemy coraz większe budynki, a tak naprawdę to mamy coraz mniej cierpliwości. Mamy szersze autostrady, a mamy węższe horyzonty myślowe. Coraz więcej wydajemy pieniędzy, ale tak naprawdę w życiu mamy mniej. Więcej kupujemy, ale coraz mniej się cieszymy. Mamy większe domy, ale coraz mniejsze rodziny. Mamy więcej planów, perspektyw życia, co możemy zrobić, ale mamy coraz mniej czasu na to wszystko. Mamy więcej leków, coraz więcej aptek, ale mamy mniej zdrowia. Robimy wielkie rzeczy, ale mało dobrych rzeczy. Wiele planujemy, ale mało realizujemy. I my dużo chcemy, ale tak naprawdę mało szukamy.